Witam serdecznie Marcina Sikorskiego podczas indywidualnych Mistrzostw Polski seniorów tutaj we Wrocławiu w Hasta La Vista. Sikor, brawo, mecz, bardzo trudny mecz grałeś teraz. Powiedz mi, bo ostatnio rozmawialiśmy w Poznaniu na twój temat, na temat twojego squasha, na temat tego, w którą stronę idziesz, że dostałeś kolejny wiatr w żagle. Są to na pewno jedne z najważniejszych twoich mistrzostw Polski, generalnie turniejów, tak? Mistrzostwa Polski. Powiedz, co się działo od tego czasu, kiedy byliśmy w Poznaniu, kiedy zacząłeś trenować mądrzej, jesteś wyluzowany bardziej. Tutaj było widać luz. Myślę, że dzięki temu wygrałeś też, nie? Ten spokój widać było na korcie i twoje shot selection były chyba minimalnie trochę lepsze. To był 3-1. Powiedz coś o tym meczu.
Tak. Dużo technicznie, dużo taktycznie się zmieniło w mojej grze. Jakby wiem, że już ten poziom techniczny jest gdzieś na wysokim poziomie i myślę, że w obecnym momencie ta jednak taktyka jest ważniejsza. Bardziej czuję, jakby wiem, co robić na tym korcie.
Mhm.
No i dobrze mi się gra przez to na pewno.
Z Karolem, bo wiedziałeś, że Karol będzie uderzał mocno, będzie szybko. Jaką taktykę z Dominikiem Kowalskim przyjęliście na ten pierwszy set?
Ja troszeczkę z innej strony może patrzę, może nie dostosowuję jakby jakoś bardzo taktyki do przeciwnika, tylko staram się po prostu grać swoje konsekwentnie.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że było widać jakąś tam różnicę względem mojej poprzednich meczy.
Tak.
Nie mówię o tych mistrzostwach Polski, tylko o poprzednich turniejach. Więc no, raczej staram się po prostu robić swoje, a wynik sam przychodzi.
Czyli grać right shot to play, right shot to play, czyli nie grać zaskakujących uderzeń, ale właściwe uderzenia, które jeżeli masz otwarty kort, tak, mówimy o tym, że te, ja przynajmniej tak widziałem, te twoje uderzenia były, nie starałeś się zaskakiwać przeciwnika, ale starałeś się grać uderzenie, które powinieneś zagrać. Czyli jak masz otwarty kort, grać w otwarty kort, a nie grać specjalnie na tym, więc to było dobre. Powiedz teraz ćwierćfinał. Będziesz...
Ćwierćfinał. Teraz z bratem Karola, z Leonem.
Aha.
Też no, zapowiada się bardzo dobry meczyk.
Będziesz zmieniał taktykę?
Nie, myślę, że nie będę jakoś zmieniał taktyki. No dobra, no, jakiś tam plan mam, ale no nie mogę go zdradzić chwilowo.
Aha. Tak, tak.
Chociaż w sumie ten wywiad będzie pewnie już po mistrzostwach.
Aha.
No zobaczymy. Mam jakiś tam plan na tą grę. Minimalnie coś tam inaczej zagram na pewno. No, ale też muszę uwzględnić po prostu to, że na tym turnieju zupełnie inaczej się gra względem emocji. Okej, jest ten luz, ale jednak emocje gdzieś tam są troszeczkę mocniejsze i myślę, że na tym też muszę się skupić, żeby sobie to ogarnąć.
Mhm. No to jest to. Mhm. Żeby się luzować podczas...
Tak, koncentracja przed meczem, muzyka jakaś. Wcześniej tego jakoś nie robiłem, a teraz zdecydowanie widzę, że to mi pomaga.
Mhm. Marcin, kto wygra te mistrzostwa?
No ja. <laughs> Co innego mogę powiedzieć na Mistrzostwach Polski?
Z kim będziesz grał finał?
Finał? Filip.
Okej.
Filip, znaczy, oj, kurczę, no nie chcę tak mówić, bo no mogę, ale myślę, że każdy może obecnie wygrać, każdy może zajść wysoko.
Możesz.
Ten poziom uważam, że jest naprawdę wyrównany w Polsce. Pierwsza, nie wiem, top 10, każdy z każdym może wygrać. No wszystko się może zadziać, to jest sport, to jest turniej.
Mhm.
No muszę wierzyć sam w siebie, bo no, to są Mistrzostwa Polski, każdy chce wygrać.
Mhm. Jest to, myślę, na pewno jeden z najlepszych turniejów Mistrzostw Polski pod względem takim, że nie wiadomo, kto wygra. To jest fajne. No wiadomo, że Filip ma dużą presję, ale wy zrobiliście duży postęp i tak jak powiedziałeś, jesteście na podobnym poziomie. Marcin, powodzenia. Dobrze się patrzyło na ten mecz.
Przyda się na pewno.
Dobrze się patrzyło na ten mecz. Powodzenia.